12 sierpnia 1969 roku w parafii Irządzie, w godzinach rannych, ubierając się do mszy świętej, zmarł ksiądz prałat Jan Banasiewicz. W jego sypialni nad klęcznikiem wisiał przestrzelony krzyż. Do parafii Irządzie ksiądz prałat przyszedł z parafii Nagłowice, gdzie był proboszczem w czasie II wojny światowej. Krzyż, o którym mowa, wisiał w czasie wojny w jednej z klas szkoły podstawowej w Nagłowicach. W roku 1944 Niemcy mieszkający w szkole podstawowej w Wielkim Poście urządzili bal obficie zakrapiany alkoholem. Pijani Niemcy zaczęli strzelać do portretów i różnych plansz wiszących na ścianach. Wreszcie któryś z Niemców zaproponował, żeby strzelać do krzyża, który wisiał w tej klasie. Oddali prawdopodobnie około 10 strzałów, gdyż tyle naliczono śladów w ścianie i krzyżu. Świadkami tego wydarzenia byli także Polacy z okolic Jędrzejowa, prawdopodobnie konfidenci, oraz sołtys z pobliskiego Rakoszyna. Na drugi dzień, był to czwartek, Niemcy udali się do Rakoszyna. Na furmance siedzieli Niemka, trzech Niemców i na przednim siedzeniu furman. Za Nagłowicami najechali na minę albo jakiś pocisk, który wybuchając oderwał połowę wozu i rozszarpał Niemców i Niemkę. Ci właśnie ludzie strzelali w przeddzień do krzyża. Dziwnym trafem ocalał furman i jego koń. Furman nie mógł zrozumieć, że wielki wybuch, jak mu się wydawało, urwał i zniszczył połowę wozu wraz z ludźmi, podczas gdy on poczuł tylko mocniejszy podmuch wiatru, uderzający go w plecy. Całą tą relację przekazał ksiądz kanonik Jan Iłczyk, proboszcz parafii Proszowice, pochodzący z parafii Rządzie, któremu historię tego krzyża opowiedział ksiądz prałat Jan Banasiewicz. Dzisiaj krzyż możemy oglądać w parafii świętego Jana Chrzciciela w Skalbmierzu. Znajduje się on w nawie w oszklonej gablocie, na bocznym ołtarzu.